Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery. E, oczywiście na samym początku przypominam o sylwestrowym live'ie, który będzie u mnie na Hitboxie o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero. Serdecznie zapras-, zapraszam osoby, które, e, nie mają co robić, albo będą się nudzić, albo w ogóle, nie wiem, cokolwiek, tak? Nie macie co robić Sylwestra albo coś. Zapraszam na live'a. <laughs> Tyle wam powiem. A dzisiaj, mm, tak jak obiecałam wcześniej, w poprzednim odcinku i w ogóle, y, zajmiemy się, tak, mamy wolne, zajmiemy się podbojem, y, naszego gościa, czyli Adama. Y, tylko czy Adam jest obecny w domu? Nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy, zaraz przejdziemy po pokojach. Jest. Super. Tak więc przechodzimy tutaj i będziemy próbować poderwać naszego Adama. Oczywiście na dzisiaj nie będziemy zwracać żadnej tam uwagi. Ewentualnie jak wrócą, to wniesiemy się z pokoju naszej Laury, a później to wiecie. <laughs> Może przeniesiemy się do zwykłego pokoju, bo dawno nie było em, tego punktu, takiego, z-, takiego zwykłego punktu w każdym odcinku. Wiecie, co mam na myśli. A jeżeli nie wiecie, to polecam obejrzeć początkowe odcinki, gdzie pewna rzecz była takim ostatecznym punktem, który zawsze trzeba było zrobić. E, okej, ale w tym momencie zajmijmy się naszym gościem. Opowiedz porywającą historię. E, na razie nie będziemy szli, e, w interakcję romantyczną, ponieważ no, nasza simka nie ma zbyt dobrego humoru, e, i to wyjdzie źle. Zobaczcie, jakie mamy... Oho, no zobaczymy. E, nauczyciel musi na chwilę wyjść z klasy, by wziąć lekarstwo, wróci więc z klasy, by pod jego nieobecność siedziała cicho i czytała zadanie lektury. Czy Laura powinna to zrobić, czy spróbować zrobić inne lekcje? Eee, czytaj. Musi uczyć, musi się skupić. Eee, pod koniec zajęcia nawet nie pamięta, co właśnie... A, to typowe. <laughs> Zobaczcie teraz, co mamy pod romantycznym. Ponura pochwała? Próbuj flirtować. Nie wyjdzie. Uwierzcie mi, to na pewno nie wyjdzie. Dlatego lepiej iść w takie zwykłe pogadanki. To czasami jest lepsze niż marna, e, <clears throat> mar-, marna próba podrywu. E, a zobaczmy jeszcze... Aha, tutaj kamera mi oczywiście przestawia.
Spada Yen.
Zastawia. Okej, teraz widzę. <laughs> Okej, jest jaki pobudzony jest, tak? A ja bym chciała jeszcze zobaczyć w tym.
Toonba.
No, nie jest to zbyt dużo. Ale więcej niż na samym początku, tak? Ożywiona rozmowa, może tego spróbujmy. Mam nadzieję, że nasza, y, Madison o wiele szybciej wyjdzie z tego, tego niż, niż przypuszczam, no ale dziewięć godzin to jest nadal dużo. On nie będzie tutaj tyle siedział i później nie będzie chciał przyjść, bo mu się nudzi, tak? O Jezu, to jest złe.
Everest.
E, Okej, załóżmy, że nagrywam pięć minut.
Ah, Plabodia.
<laughs> Załóżmy czysto teoretycznie. Młody, dorosły, dorosła.
Yucks.
Y, tak... Y, jak wtedy mieliśmy problem, że Alex jest y, dla nas za stary, tak teraz Adam jest dla nas, dla nas troszeczkę za młody, ale to akurat nie jest problemem.
Oh, Kappa. Muskateeps.
Nie będziemy się tutaj przejmować i widzę, że mi komar siedzi. Uwierzycie? Komar w środku zimy.
Thompson.
O, masakra. Później dziada ubije. Nie będę robić takiej akcji jak, <laughs> jak kiedyś na streamie, co kapciem rzucałam w, w sufit. Do tej pory mam taką wielką plamę na suficie. <laughs> Tak więc więcej tego nie zrobię i wam też tego nie proponuję. O, poszedł sobie, super. Dobra, to w takim razie będziemy musieli się troszeczkę zająć nią. Mamy do opanowania troszeczkę programowania. Cały czas mówię za dużo troszeczkę, ale mniejsza o to. Ćwicz programowanie. Poczekamy kilka godzin i zaprosimy go jeszcze wieczorem, bo jest dopiero piętnasta. O, popsuło się, widzę, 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 widzę. Widzę, popsuło się. A, zamienimy, stać nas. Okej. No, gro, nie tnij. Au, nie tnij, nie tnij. <sighs> Kochajmy Simsy i jej zoptymalizowanie. Jej, wszyscy klaszczamy, wszyscy jesteśmy szczęśliwi. Nie idź tam. Albo idź. Idź, to jest dobry pomysł. Yy, graj. Jack. Jack też wrócił, dobra. To Jack sobie otw- otworzy lekcję i je odrobi. E, odrabiaj. E, a później ma czas wolny, może robić co chce. E, ty na razie się zajmij tym, a ja bym chciała naprawdę Maddie się troszeczkę zająć, bo ona najbardziej to chyba przeżywa. Jeszcze tylko chciałabym spojrzeć. Mhm, nierozpoczęte. Ale to spoko. To nie ma większego problemu. Mam nadzieję, że im szyb- że jak najszybciej uda nam się ogarnąć ten najwyższy poziom e, zawodu naszej mm, Maddie. Wtedy byłoby to około dwóch tysięcy simoleonów dziennie, to troszeczkę więcej niż tysiąc trzysta simoleonów. Chociaż w sumie tysiąc trzysta to też jest dużo, no ale dwa tysiące więcej, kto by nie chciał. Yy, dobra, odrobił pracę domową. Ukończone. Dobra, on ma czas wolny, niech robi sobie co chce. Ty moja misiu, misiu, pysiu, kysiu, siusiu, musiu, lusiu, odrabia lekcję. Olać towarzystwo. Yy, I otwórz? Mamy jedzenie, dobra. Dobra. I masz wolne. Amadi? osiemnasta, dobra, wypadałoby ee, zadzwonić. Rozmawiaj z... Nie, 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 nie rozmawiaj z. Ee, zaproś na randkę.
Na tej parceli. Okej.
Huh. Boon.
Ej, ja ci kazałam coś zrobić. Aha, dobra, odrabiasz lekcję. Okej.
Oh, Tenoba.
A, to muzyka stąd leci. Dobra, się zastanawiałam. Okej, zaraz będzie, super. E, wiecie co, ja mam taki pomysł, że może ją przebierzemy na imprezę. Jak wygląda na imprezę? Ja już nawet nie pamiętam. Uuu, a oficjalny? Aha, taki sam. <clears throat> Nie, dobra, nie. To wolę na, imp- na imprezę. O tak. To jest to. Ile jeszcze godzin ci zostało? Pięć godzin. Kiepsko. O, jest, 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 jest. Popraw humor. Odstrojona, możemy iść do niego. No. Proszę bardzo, tylko nie zmarznij mi na dworze.
Safoyam Rubin.
Cześć, Adam. Jestem Adam i <laughs> lubię placki.
Uh-huh.
Niech będzie.
Safoyam Rubin.
Yafa.
Dlaczego obraź?
Zafunatwe.
Okaż podziw.
Shanawi?
Kabuni.
E, złośliwość podłe, nie? Zabawnego na pewno nie możemy użyć, bo jest zbyt smutna.
Oh, Chasana Branch.
E, opowiedz dramatyczną historię.
Abgor, Yafla. Yarnful Masplimba, Yabo.
Okaż podziw. E, romantyczne?
Yivka Bomzoy, Systum.
Nic.
Gish Dabalagul, Bedo.
E, pochwal wygląd, rozmawiaj, rozmawiaj,
Quohaven,
Ranga.
rozmawiaj.
Benef.
Lob Abgor.
Przechwalaj się też nie.
Quinoy Foibi Fasu.
Schlebiaj. O, możemy pójść troszeczkę w pochlebstwa jakieś.
Bifala Linop Finili.
Hmm.
No dobra, to dwa razy pochlebnimy.
Lamina Golfa Fibiteb. Labarati.
<sighs> Co, co, co?
Zoam Rolshpa.
O, flirciarski.
Spana Yen.
No, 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 no.
Roshalunk.
Cobbler.
No, no, no. Wiecie co? Spróbujemy go objąć.
Brashu.
Zobaczymy, jak na to zareaguje.
Dish.
Czy on już jest na tym etapie, że się pozwoli objąć, czy nie.
Akanji.
Yefta May.
Jest!
Huh.
Czyli coraz bliżej.
<laughs> Cubepa.
I z tego, co pamiętam, jest wolny, jest singlem.
Bara.
Tak więc super, super.
Clevite Quaritz. Shalbo Bempi Guan.
Jeszcze dwa, trzy dni.
Inaba Makosa Mebu.
Trzy dni, no dobra, trzy odcinki niech będzie. I będzie nasz.
Kapol Dibowis.
Odejdź? Dlaczego? Ode- jak odejdź?
Quofi. Polinidi Makosa.
Oh!
E, ale że co, że my? Co, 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 co?
Galpa.
Wait, ja widziałam jakieś odejdź. Na kogo ja wtedy kliknęłam? Na niego chyba. No zrób wspólne zdjęcie.
Anji. Imibi Sochim.
Jest odejdź. Ale w sensie, że jak, że nie, nie, chyba, że go wyprosić trza.
Wissa Dips Hava Chorg.
Trza.
Shalbo Bempi Guants.
Trza. Tak bardzo trza.
Ramil Vavin.
Okej, odrobiona praca domowa, super. Yy, weźmie porcję i... i idź spać. A ty? Aha, ty już śpisz, nie. To ciebie już po prostu normalnie wyrzucimy do spania. Śpi. A my się zajmijmy naszą Maddie.
Hanji. Oh, yeah. Umfra Palashirsha.
Ehm, poproś o radę?
Olivine.
Zobaczymy, jak na to zareaguje.
Plesame.
Scanes Balaju.
Poznaj.
Brapna Mom Larkin
Więcej opcji. Romantyczna? Nic. Przyjazne.
Blarn.
Len
Byłoby miło, gdyby była opcja y, zaproś na noc?
Wenik Rashu Lagora Fluhane Nurska
Gdzie idziesz? A, dobra, okej. Myślałam, że siusiu, no ale... Poczekam, aż wyjdziesz, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
Fleem.
<laughs> Ah, Tanquil.
Misiu, gdzie idziesz? <laughs>
Oh. A Frosh Quank.
Ała.
Kabla.
Mm. Zdradź sekret. Taki krok do przodu.
Kitsune Jalurba.
Dwie godziny.
Yakalau.
Dobra, może jeszcze dwie godziny facet wytrzyma.
Zarzub. Uh-huh.
Kimbala.
Falaroo.
Eee...
Froome.
Benorfrica Swebs.
Przyjazne.
Niba.
Okaż podziw.
Sina.
Varonga.
A może damy mu troszeczkę spokój, niech sobie odsapnie?
Oh. Epsa.
O właśnie, to jest dobry pomysł.
Githara
To jest bardzo dobry pomysł.
Shimi
Razem niech sobie poglądają telewizję. Troszeczkę zabawa im się podniesie. Pogadają sobie. Zobaczcie, że już, że już mamy połowę paska zapełnionego.
Huh? Bonji.
Tak więc, mhm, mhm, jest moc.
Yasmiz.
Długo jeszcze?
Oh, nay.
Dwie godziny, Boże.
Ah, Bree Snubara.
To i chyba dzisiaj nic nie będzie.
Dumse Bruhan Quafika Abino?
czterdzieści minut.
Wabaran.
Zimze. Bayumi.
Ile?
Shinflugri.
dwadzieścia dwie minuty. No już prawie, no. dziewięć minut.
Fleem.
Dwie minuty.
Shell Shori.
Essenoi.
Zero minut, no nie!
Larib Finalibo.
Akurat jak weszło zero minut, to on poszedł, no.
Gana Shuna. Tharb Fenib.
O matko boska, jaki fail! Jaki fail! Dobra, idź spać, no nie, nie przydasz mi się już dzisiaj. Idźcie wszyscy spać. Ojej. Akurat w momencie, kiedy skończyła jej się żałoba, wiecie, to ostatnie minuty po prostu zniknęły i zrobiła się pobudzona i w ogóle, to akurat wtedy powiedział, e, muszę iść. Było miło, ale muszę iść, no. A, weźcie tutaj facetów, zrozumcie. Nie da rady. Okej, trzeba będzie zjeść o drugiej w nocy, no ale spoko. To akurat nie jest nic nowego. Mm, otwórz, jest jakieś jedzenie? Jest jeszcze trochę jedzenia. Tak więc nam nie umrze. <clears throat> Jack z głodu. Jej, ale po prostu nie mogę sobie tego wyobrazić, nie? Wyobrazić. Nie mogę sobie wyobrazić, jak on mógł to zrobić w ten sposób. Dobra, idź mi już stąd. O, świetnie, jeszcze pęcherz ci skoczył. No super. Ta jakaś taka smutna. Dlaczego? Uuu, maleńka. Ej, no ty jesz to, czy ty tego nie jesz? Dobra.
Yy, siku i spać. <laughs> Siusiu, paciorek i spać, tak? Tak to zawsze babcie, babcie mawiały. Paciorek, siusiu i spać. <laughs> Dobra, czwarta godzina. No, wypadałoby ją obudzić. To akurat sobie zrobi łazienkę na spokojnie. A jeszcze sobie zdążę troszeczkę telewizję pooglądać. E, komediowy. Szybciej wtedy powinna zabawa skoczyć. A towarzystwo to tam olać na razie. A ty? A ty możesz sobie pospać. Super, nie no. Dobra, poszedł spać. Super ekstra. A czy ty dzisiaj, Miśka, pracujesz? Pracujesz, ale dopiero od siedemnastej. <laughs> Dopiero od siedemnastej. <laughs> If you know what I mean. <laughs> Ojej. Ja naprawdę jestem jakaś niewyżyta w tych Simsach. <laughs> O. Nie, nie jest brudne. Dobra. Dobra, to nie idź się, nie, nie idź się przebierać. Po prostu się wykąp. Yy, Okej. I wtedy się sama ubierzesz. Zjemy sobie śniadanko i... O, świetnie. Zjemy sobie śniadanko i pójdziemy... I zadzwonimy po... O, to nie odkładaj, tylko zjedz. Yy, I zadzwonimy po Adama. Tak trochę ten Adam nie będzie pasował nam do rodziny, bo tu wszyscy zagraniczni, on taki polski, no ale... <clears throat> Ale no trudno, już przeżyjemy, tak? Przeżyjemy to, że nie z tego kraju jest. A ty co robisz? Na komputerze? Pięknie! Ledwo wstał już komputer, zupełnie jakbym siebie widziała. Okej, na dół, misiek. Zaraz wszyscy do szkoły idziecie. O, z siostrą sobie poglądać telewizję, to wam troszeczkę towarzystwo skoczy. O, pff, super. No, no, pięknie. I tak nie skoczyło. Nic. <laughs> Okej. Szybko, bo ja nie mam czasu. O, sprzątnęła, no super. Dobra, to w takim razie wykwintny posiłek. Sałatka caprese. Osiem dań dla całej rodziny na, im, na imprezę więcej jest. Starczy na dłużej, nie trzeba będzie aż tak długo i cały czas gotować. Ciekawe jestem, czy ona się tym się naje, nie? Taką małą porcją. No.
Lovo.
Uh-huh.
Dobra. Odłóż. Yy. Świetnie. Nie na randkę. Do, do spędzenia czasu z Adamem. O, proszę bardzo, przyjaciel. Przyjaciel. W sumie ma lepsze stosunki z Adamem niż z dziećmi. To jest dopiero hardcore.
Wixana Zars?
Yy, przebierz się, zmień strój na oficjalny.
Wabarani Charib.
No. O, bajka. I poczekamy przy drzwiach, wiecie, tak. O Jezu! Ucz się pilnie. Super! Dostała szóstkę, czy jakąś tam inną ocenę najlepszą. Okej. Pochwal szczerze. Dobra, uderzamy. Jest rozbawiony. To może być ciekawie. Mm, zobaczmy, co mamy w romantycznym.
Uh, Gorba.
Vadish.
Zapytaj, czy jest w związku.
Doba.
Upewnijmy się najpierw, że, yy, że jest wolny.
Gilna Blosh.
Surpa.
Cool.
Mimlet Zabricia.
Okej, jest singlem.
Huh?
Dobra. No to teraz...
Floopy. Oh, and Fora.
Yy, wyznaj zauroczenia?
Plev.
Luna Basella.
Vadish.
Może troszeczkę za szybko, ale zobaczymy, jak na to zareaguje, chociaż...
Yumba Sturb.
Glurtz. Merkid Quinofa. Yips.
Lissarak.
Scumodge.
Ah, oh, Wavine.
Ym, nie wiem, jak na to zareagował.
Huh.
Flirtuj?
Plemis Yisib. <laughs> Vul Fleeb. Wisip.
No.
Rabanina. <laughs> Swafa.
Już przestań rozmawiać tam.
Uh-huh.
Rozmowa jest nudna.
<laughs> Kelna.
Mm. A więc jednak coś się święci.
Uh-huh. Filan Tuga. Oh.
Oh, Venezook.
Um, gadka na podryw.
Venezook! Oh.
Um, pochwal wy... O, flirciara się włączyła.
Naba Bonsa.
Down him, yada.
Uwodzicielska. Wręcz róże.
Zorba.
Do.
No, no, zobaczymy, jak na to w ogóle
Hana Den.
Kaba.
zareaguje, bo może...
Ooh.
Ooh.
Uuu, jaka poza!
Bakinja. Uh-huh.
Zadaj ryzykowne pytanie. Zawsze się zastanawiałam, jakie to jest to ryzykowne pytanie.
Jongi.
<laughs>
Ale nigdy nie uzyskałam odpowiedzi od gry.
Uh-huh.
Bob Nadizi.
Mm. Moanaya.
Eee, poszło. Pierwszy pocałunek.
Whitney.
Spróbujmy.
Pishanoi Exum.
<gasps>
Wappa.
Udało się! O Boże!
Captain Farbo.
Kapuna.
To jest miłość.
Farfasu. Oh, Yadabu. Swobif and Arva.
Poproś o zostanie chłopakiem, tak by the way, żeby nie, <clears throat> żeby nie było, że
Oh, Ashwa Brenabel. Uh.
Plevar.
nie wzięliście, co klikam.
Vimpa. <laughs> Easy. Dorna Clauda Zoy.
Jezu!
Eh?
Nibahana.
Kuś? Kuś, kuś.
Oh, <laughs> Mopsy.
No kuś, kuś.
Lefta
A może
Hello.
Garsakong. Yasanov.
jest coś takiego... O, pocałunek z pasją.
Amsoon Bafataboy.
Mm.
Wadissa. Bernarla Kadab
Ciekawe jestem, jak to wygląda.
Uh-huh.
Sarpava.
Bula.
Mmm.
Wow! <laughs> Polecieli w ślinę.
Mwah.
<laughs>
Mwah.
A, to co, może Barbara?
Glep? Fumu.
Może Barbara?
Sycophus. Balavoy Palakis.
No dobra, przekonaliście mnie.
Sarpava. Plus a may Wafata.
Tylko szybko, bo nie mamy czasu.
Yalig. Unga?
Ah.
Ha! Zgodził się! Zgodził się! Zgodził się! O Boże, on się zgodził! O, nie wierzę! O Jezu! <laughs> Ale bajera! O, chociaż do dobrego łóżka idą. No, to kiedy robimy ślub? Hmm, w następnym odcinku?
Wow.
A może jeszcze w tym?
Wangle.
Taki szybki ślub.
Delish.
Dobry pomysł.
<laughs> Kangaroo.
No, to już... A, on już jest nasz, koniec.
Uh,
Ooh.
Wiecie co, w ogóle już zróbmy wszystko, co mamy zrobić. <laughs> Czyli mm, hejtnijmy się z nim i spłóćmy dziecko.
Huh.
Tylko tym razem ja wybieram imię. <laughs> Tym razem ja wybieram imię.
<laughs> I knew ya.
Mieliście już swoje dwa imiona do wyboru, teraz ja muszę wybrać. Okej. No nie.
Uh-huh.
O Jezu, już myślałam.
Dorna Claudazor.
Ym...
Eh?
Wyznaj nieprzemijającą miłość. Nie, nie rozmawiaj. To.
Larkum Hana.
Eh, Yambara.
Mospek.
Ym...
Yalig Muma.
Romantyczne.
Bepso.
Oświadcz się.
Burma
Oświadcz się? Słyszeliście coś dziwnego?
Nomiv. Merja?
Yarin? Mo! <laughs> Oh.
<gasps> Przyjął!
Boy.
Jaj!
Oh.
Ale ma okulary, trzeba będzie go zmienić. O matko boska, ale będzie przy nim roboty.
Oh.
E, jej, super!
Rebalfa Clona.
E, no tak, tylko nie wiem, czy oni zdążą przed pracą, żeby jej nie wyrzucili. Trudno.
Smiz.
Jolo, raz się żyje, tak?
Wapana. Enloy Algorithm.
No.
Rapna Wanu?
Fiba.
Nie, nie rozmawiajcie. Weźcie ślub.
<laughs> Fluky.
Apiumwana fish. Vombo de Mibs.
Wana Wanu. Gelbador.
O, jakie to słodkie. W piżamie wziąć ślub. Super.
Mahish.
Takie romantyczne. Zawsze o tym marzyłam, wiecie? Naprawdę. O,
Zorbal Pons. Galabu.
Karudo.
No długo.
Curbs.
Lur.
<laughs> Febine.
Nie sprawdziłam, gdzie Adam mieszka. Może on ma lepszą chatę od naszej. Chociaż wiecie co, wątpię.
Wanuba.
Eee... Okej. No taki chyba spaprałam. Nie, nie spaprałam. Aha, aktualnie nie ma na świecie. Ale dwadzieścia tysięcy przeniesie, super. To przerzucamy go. I tak nie mają co sprzedać, tak więc spoko. Y, muszę już iść, tak, super. <laughs> Muszę już iść. <laughs> Mieszkam tutaj, ale muszę już iść. <laughs> Okej. Ej, żeby teraz mi się gra nie zbugowała jakoś dziwnie. Żeby on nie był naszym mężem, ale mieszkał w innym domu. No, to by było ciekawe. W sumie. Mniej y, gęb do wyżywienia. Boże, ale ja traktuję tych mężczyzn w tych simach bardzo materialistycznie. Tak podmiotowo. Okej. Okej, dobra. Adam Nowak. Tak, super. Yy... Tysiąc na... Oho, aha, aha, dobra. Nie ma pracy. Okej, charyzma jakaś tam jest, coś tam. Jakaś Julia Pawla, czyli bardzo się z nią nie lubi. Okej, okej. Nie ma tutaj żadnej... Nie ma. Okej. Czy jest praca domowa, serio? Czemu wszyscy... O! Jest... Jest młodym dorosłym. Możemy go od razu chyba dorosnąć. Tak? Tam podejdź tutaj. Nie, na razie nie. Um, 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 um. Dobra, podejmiemy karierę dla niego. Zaraz zobaczymy, co będzie najlepszą karierą dla naszego Adama. Zaraz mu coś wybierzemy.
Huh.
No. Yy, przestępca? Dziewięć. <laughs> Tajny agent. Guru techniki, astronauta, malarz. Sporto... Może sportowiec? O, dobry pomysł, dlaczego nie? Sportowiec musi... Do, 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 do.
Sportowiec zawodowy i kulturysta. Dobra.
Uh-huh. Ishinoi.
Okej, codzienny trening. O czternastej. Czyli co, mógłbyś iść do pracy teraz? Yy, a to nie jesteś w domu? Okej. Dlaczego mi się zmieniły te... O, dobra. To mogę cię wysłać do pracy? Powinnam cię móc wysłać, ale dobra, no już trudno. To w takim razie, wiecie co? Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Taki szybki ślub zawsze spoko i muszę usunąć tą ozdobę. O! Choinkową. W sensie tą christmasową, yy, świąteczną, o. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Yy, I zachęcam do komentowania, łapkowania i wchodzenia na social, coś tam, te strony moje, macie je w opisie filmu, bla bla bla. Wiecie, o co chodzi, nie będę się tutaj rozczulać. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!
What she bends, what she craves. She done for me, just can't.